Zauważyłem, że chłodzenie w tej głowicy nie jest wystarczająco dobre. Zaraz zobaczymy, co jest tego powodem tak naprawdę. Tutaj są dwa wentylatory chłodzące wydruk. One ledwo chłodzą. Niestety, ale bardzo słabe są te wentylatorki.
Stary wentylator po lewej, nowy po prawej firmy G D S Time. Właśnie wymieniam wentylatory, lutuję nowe przewody. Te wentylatory kręcą się dwanaście tysięcy obrotów na minutę. Elektronika działa na dwudziestu czterech woltach, jak, tak, tak jak cała elektronika w drukarce, a przepływ powietrza jest na poziomie cztery przecinek siedemnaście C F M, co daje nam siedem przecinek jeden metra sześciennego na godzinę. Dodatkowo są podwójnie łożyskowane, dlatego kręcą się z mniejszymi oporami. Na wszystkie lutowane połączenia nakładam koszulki termokurczliwe, żeby wzmocnić połączenie i zapewnić dobrą izolację.
No dobra, teraz wentylator chodzi na full. W tej słabszej głowicy. E, opuszczam ją troszkę jeszcze w dół. Ale nic się nie dzieje. Podjedziemy do góry. Mamy narzędzie pierwsze.
Kluczowa również była wymiana wentylatorów na mocniejsze. Pozwoliło to usunąć wady niedostatecznego chłodzenia wydruku. Jak widać na porównaniu Benchiego, kadłub jest zdecydowanie lepszej jakości.